Pierwszą rzeczą, którą dzisiaj zrobimy, jest podróż do sklepu Don Quijote. Jest to moja ulubiona sieć sklepów w Japonii i gdyby Bóg istniał i byłby sklepem na 100%, byłby Donki. Serio. Można tu kupić dosłownie wszystko, zaczynając od odzieży, odzieży premium, walizek czy nawet biżuterii i kończąc na pamiątkach, zabawkach, świeżym jedzeniu, mrożonym, słodyczach, zupkach z paczki czy nawet sekcji 18+. Jeżeli nie wiesz, gdzie coś kupić na 100%, znajdziesz to w tym sklepie. A my dzisiaj kupiliśmy kartki pocztowe. Nie wiem, czy widzieliście, ale taką wstawkę mam w vlogach 2024, że wystarczy napisać komentarz i zawsze wybieram jedną osobę pod każdym vlogiem, która wygrywa kartki. Vlogów były już dwa, teraz jest trzeci, więc trzy kartki kupione i na dniach je wyślę wam do Polski. Więc komentujcie i wygrywajcie karteczki z Japonii. A teraz idziemy na spotkanie z naszą rodaczką. To się nazywa dyskryminacja wchodzących pod górę.
Let's go.
Mogę autograf? Siema.
Boże, dzień dobry. Let's go.
Ale jesteś odwalona, żeby źle nie powiedzieć. <laughs>
Ja tak na co dzień, tylko że dzisiaj mam wysokie buty, ale mam nadzieję, że się nie wywalę w tych butach, bo dawno w nich nie chodziłam.
Nie no, jest...
Troszkę mnie stópki bolą.
Oj, pokaż te kwiaty, to dla mnie?
Piękne. Tak, dla ciebie.
Dziękuję, z okazji Dnia Kobiety.
Oczywiście, że dla ciebie. Przyjechałam zdradzać mojego chłopaka.
<laughs> Mieliśmy iść do kawiarni i kawiarnia właśnie jest zamknięta.
Zamknięto?
I co teraz?
Przepraszam bardzo.
Co teraz? Masz jeszcze jakiś plan B?
Przepraszam bardzo, no sprawdzę na Instagramie, bo mają wystawiony przecież potykacz, nie?
Mają.
Czekaj, mają.
Swoją drogą jestem dzisiaj z Walerią, czyli z Polką, która mieszka w Japonii i akurat mieszka w tym samym mieście co ja i akurat się znamy.
Dobry?
To się tutaj spotykamy raz na jakiś czas.
Tak.
I Waleria jest fotomodelką, więc...
Fotomodelką, tak. No niestety za niska jestem na runway. <laughs>
<laughs> Ale dzisiaj będę jej fotografem i trochę porobimy różnych fotek, coś tam pojemy, pobawimy się w jakichś kawiarniach, no i co, no i zobaczymy, jak dzisiejszy dzień nam minie.
Tak. Cieszymy się, co?
Będzie dobrze. Cieszymy się i jak zawsze będzie pewnie dużo głupich sytuacji, jak to z Polakami. Ej, chcę rybkę.
Chcesz rybkę? Chcesz rybkę?
Kurde, jak zacząłem nagrywać, wyleciałaś jakąś rybą. Mówiłaś mi kiedyś, że masz u siebie w chacie, bo akurat idziemy do ciebie na chatę, gazety, gdzie wystąpiłaś jako modelka, nie?
Tak. Mam!
Pokażesz? Pokażesz dla widza?
Oczywiście, że pokażę. To nawet nie jest magazyn, to jest książka, mój kochany.
Oj, coś w książce, kurwa.
W książce, no.
Najlepiej.
O matko, ale mi stopy bolą. Dobra, idziemy na pajaki.
Idziemy na tajaki.
Idziemy na tajaki. Tajaki to są takie rybki, jak takie ciasto, które ma chyba w sobie ile... Fasolę ma w sobie?
Ej, to ja mam fasolę, custard. Mam pytanie, bo tu można tylko gotówką.
Mam gotówkę.
Widzieliśmy 500 jenów, kupisz mi jedno?
Tak.
A カスタードのたい焼き一つと、あ、はい、食べる。
はい。すぐ食べる？はい。
A, futatsu kasado onegaishimasu.
はい。日本語達者や。日本語達者。
うん、これは。
A, いや、少し日本語話せます。
上手。え
<laughs>
面白い。
<laughs> うん。
元気。しばらく顔見なかったけど。
うんうん。Będziemy mieli odgrzewane, bo robił przed chwilą i odłożył je.
O, mhm.
Ale i tak są świeże, są robione przed chwilą w sumie praktycznie.
マシュマロ。
Wow!
O!
ありがとうございます。
<laughs>
あ、ピンク。好きな色。私。 <laughs> 赤。
赤。
Aka, arigatou gozaimasu.
わあ、ありがとうございます。
200万円。
A, hai.
ありがとう。
Arigato. Najlepsze, że właśnie jest z kremem. Ja jestem takim fanem kremów.
Mhm. Kastara, mhm.
Na przykład moje ulubione ciasto to jest karpatka. I za karpatkę jestem w stanie naprawdę się pociąć, a tym bardziej za karpatkę mojej mamy, która po prostu robi ją najlepiej na świecie.
Mhm. Boże, pastel de nata. Mm. Jak w Hiszpanii mieszkałam, to cały czas kupowałam te takie małe sardynki z tym kremem.
Spróbujemy tego. Mhm.
Mm.
Mm. O, cieplutkie, fajne.
Dobra.
To jest mój pierwszy posiłek dzisiaj.
No, nie, ja ci powiem, że ja mam na to jakiś taki słabość,
Mm.
że bym mogła całe pieniądze na to przerzucić.
Serio, to jest takie tanie jeszcze.
Mhm. 150 to jest nic.
Mm.
To jest ile? 3 złote?
4,50?
Nawet nie. 3 złote.
Jest i ona, zobacz na to.
Gwiazda programu.
Gwiazda programu. Teraz randomowa strona, czy zobaczę ciebie?
Nie, to akurat jest, tak?
Oj, oj. <laughs> Nie.
Oj nie, na tej nie ma. To się wytnie.
<laughs>
To się wytnie. Ale i tu jestem cała.
O, proszę.
Wszędzie. Poczekaj. Tu na przykład, a, to są pocztówki na nowy rok. No to 2023, no to 2024 gdzie indziej mam. Ale chwila, no wszędzie praktycznie jestem.
Uuu. Uuu.
No zobacz. Free ramen for foreigners. Jest.
Jest? Serio?
Widzisz, jest napisane.
O, bez kitu.
From 2 to 5 p.m.
To zjemy za darmo?
Maximum 2 bowls per group. No jeżeli się zapytamy.
Uuu.
Jakbyśmy mieli ramen za darmo, no to w ogóle kozak.
No. Dobra, chodź, wbijamy.
Wbijamy. Ogólnie nie mamy szczęścia, bo ramen dopiero będzie otwarty za pół godziny.
No tyle, o co chodzi dzisiaj?
Więc tak, kawiarnia była zamknięta. Idziemy na ramen. Ramen jest zamknięty.
Idziemy do kawiarni. Jak kawiarnia będzie zamknięta, to ja nie ręczę za siebie.
<laughs> Idziemy do kawiarni numer 2. Jak się czujesz w najbardziej nieudany dzień, jeżeli chodzi o jedzenie?
Czuję się źle. Jak się okaże, że coś z tą kawiarnią kolejną będzie nie tak, to ja naprawdę się poddaję życiowo.
<laughs> Bez przesady. Damy radę.
Dobra, jedziemy stąd.
<clears throat> Damy radę. Kolejne podejście.
Mam nadzieję,
Mamy różową kawiarnię.
otwarte.
Jest? Mamy to.
Mamy to.
Yeah.
Chodzimy.
Pierwsze miejsce, gdzie nam się udało dostać dzisiaj.
Idziemy.
Wybierz mi to, co byś ty wybrała i ja będę miał niespodziankę.
Wybrała? Dobrze, co bym tobie wybrała? A powiedz mi tylko, czy lubisz bardziej owocowe czy czekoladowe?
Owocowe bardziej. Jesteśmy w kawiarni na drugim piętrze. Żeby tutaj w ogóle się dostać, trzeba było zakupić specjalny set, który nie był tani, ale zarazem jesteśmy tutaj sami, więc możemy w tym momencie zrobić sesję dla Lerki i po prostu będzie zajebiście słodko. Mam nadzieję, że ja jako fotograf...
Zostaniesz oznaczony, no oczywiście.
Nie o to chodzi, że ja dam radę właśnie o to, czy ja dam radę.
Mam dużo na Pinterestie rzeczy pozapisywanych, ale to bardziej pod względem pozowania. Ja raczej robię takie proste zdjęcia. W ogóle ta peruka bardzo źle wygląda. <laughs> Muszę zakryć, żeby nie było.
Jest dobrze, jest dobrze.
Nie było, jestem naturalna blondynka, proszę mnie nie ten.
A, widzę włosa, he, he, he.
Może mnie nie ten.
<laughs>
'Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning.
Napijmy się za dobre fotki.
Slay. Proszę bardzo. Kampai.
Kampai. Co to za zmiana?
Co to za zmiana, matko jedyna, jednak nie jestem blondynką, tylko jestem
Udawana, jednak.
udawana, jestem podrabiana, to tak nie ma.
Powiedzmy, że pojedzone, więc idziemy zjeść normalnie. Lecimy na pizzę, już znacie to miejsce, bo już vlogowałem w Saizeriyi. Pysznie, tanio i tanio, to przede wszystkim. <laughs> Idziemy coś zjeść. Szybki teleporcik do Shinsaibashi.
Chodź.
O nie!
O nie, kamerzysta.
Bardzo szybki bieg później. O, ty taksówkarzu, ty!
Przepraszam, a ja przeklnęłam, <laughs> przepraszam.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
Tak patrzę, jak kroisz pizzę. Ja zawsze kroję na 8, a ty na 4. Jesteś team większe kawałki.
A wiesz co? Nawet nie zwróciłam na to uwagi. Mogłam zrobić mniejsze, mogłam zrobić większe.
A, nie, to ja jestem głodny, więc zjem 8 kawałków, a nie 4. I przeszła na moją stronę 8 kawałków.
Bo jeżeli...
Gratulacje! Jesteśmy z całą ekipą, trochę pojedliśmy. Nie nagrywałem tego, dlatego że spędzaliśmy czas raczej w grupie, a teraz idziemy do baru, mojego ulubionego baru w Osace, gdzie można po prostu brać instrumenty i na nich grać. A ja jako osoba, która skończyła szkołę muzyczną, kocham udawać, że potrafię, więc trochę się pogram, pobawię się. I tutaj, żeby wam wyjaśnić, po pizzy poszliśmy z chłopem Walerii i moimi znajomymi do Izakai, gdzie można zjeść i napić się. Po jedzeniu wybraliśmy się do mojego ulubionego baru w Osace, gdzie prócz napojów można zagrać w piłkarzyki, rzutki i wiele innych gier planszowych. Lerka z chłopem wcześniej się zawinęli, a my zaczęliśmy melanż z procentami. Na sam koniec nie zabrakło mojego ulubionego punktu imprezy, czyli takoyaki. Show me that.
I will not go, turn the lights on, carry me home.
Jej. Takoyaki time. Jej. W tym materiale raczej nie robiłem niczego nadzwyczajnego, ale tak czy siak go wstawię, dlatego że to był dobry przecinek, dlatego że przez ostatnie 2 albo nawet 3 tygodnie praktycznie nie wychodziłem z domu, a jak wychodziłem z domu, to tylko pracowałem, a przez to, że miałem naprawdę ciężkie godziny pracy, to nie widziałem się z nikim. Ja nawet zapomniałem, że żyję w Japonii. Po prostu miałem dom, praca, dom, praca. I chciałbym, żeby ten odcinek był takim moim pamiętnikiem, żebym sobie niekiedy go włączał i po prostu przypominał sobie, że nawet jak mamy dużo do roboty, nie zapominajmy o ludziach, którzy są wokół nas i spotykajmy się z nimi nawet na chwilę, bo miałem takie momenty, gdzie mnie zapraszali, a ja mówiłem, że nie, dlatego że jutro do pracy, na rano i co z tego? Mogłem wyjść przynajmniej na godzinkę i po prostu gdzieś wyskoczyć. Ja tego nie robiłem, a jestem w Japonii nie wiadomo na jak długo, więc muszę korzystać z każdego dnia i każdej godziny tutaj, więc Kosperze, który będzie oglądał ten materiał, pamiętaj, że trzeba wykorzystać każdą chwilę tutaj i nie zamykać się tylko w pokoju i nie pracować po prostu jak się da i ile się da. To tyle. Do zobaczonka, moi drodzy.